Halo, halo, no witam, z tej strony AlanKingPL Minecraft. Kolejny odcinek powstał serii Survival. Właściwie to ta seria nazywa się AlanKingPL, ale taką miniserię właśnie sobie zrobiłem. I to się nazywa miniseria Survival, no i też miniseria. Jaka była moja druga miniseria? Moja druga miniseria to jest, no wiecie, ta co oglądacie ją. Widzicie? Był nieśmiertelny. Wiecie co, ja jestem głodny. W grze, bo tak naprawdę to nie. No niedługo. Tak, jest też moja druga seria o nazwie Podręcznik podboju Minecrafta. A to jest seria Survival, ciechanie mobików. Nie, ciechanie mobików to była jeszcze inna seria z ciechania mobików. Ej, no, to była zupełnie inna seria. No ale powiem wam, że niedługo będzie ciechanie mobików. Kryjcie się wszyscy do swoich domów, bardzo was proszę. Kryjcie, ja zostaję tutaj. A wy obronicie się. Hej, czy tutaj jest wasz schron? Osadnicy? Ile tutaj się tak nawaliło? Ile ich tutaj walnęło? Proszę wychodzić. To chce. Płyta naciskowa. Skąd ci ludzie tu mają płyty naciskowe? Osadnik mamrocze. Osadnik mamrocze. Osadnik mamrocze.
Ej, wiecie co? Dzięki, golemie! To ty mnie tak obroniłeś? Kurde, to on... Kurczę, on mnie bije. Ten dziad ty jeden? Żelazny golem został pokonany. Kurczę. Kryj się, kryj! Na szczęście mam ten niebezpieczny nóż ze sobą i dzięki niemu takie coś się dzieje. To on mnie atakował? Kurczę. Golemy są już takie niebezpieczne. Tego wie, nie te wie. Ten golem mnie obronił, ale musiałem go niestety, no, skopać jednym słowem. Jakbym go nie zabił, no to wiadomo, co by się stało. To on by mnie. Wiecie co? Niestety zapomniałem, że w wiosce są golemy. I golemy, no nie wiem, dlaczego mnie chcą atakować, ale podobno jest na to specjalna modyfikacja. Nie wiem, jak ona nawet chodzi. Podobno jakoś chodzi. Tylko że modyfikacje nie chodzą. Natomiast są w komputerze wgrane. Ale ham. Ham. Kreska. Wiecie, jaka kreska? To, którą wam teraz na czacie napiszę. Ta kreska. Czyli minus taki. Jak widzicie. To jest minus, czyli kreska. Co to znaczy ham? Kreska. Niefajny człowiek. Niefajne coś. Czekaj. A on mi weźmie to? Uff. Uff, pomyślałem. Ale zaśpią.
Patrzę się przez te ściany. Wiecie? Ale poczekajcie chwilkę. Muszę słuchawki ściągnąć. Coś mnie tu w głowę uwiera. Żelazny golem. Kurczę, nie! Ile was tu jest? Nie, nie wpadajcie! <laughs> Uciekli wszyscy! Ale to dziwnie wyglądało! Jak ci ludzie, jak ci osadnicy uciekali, widzieliście to? Widzowie! Ile tych golemingów tu jest? Ale na niego wystarczy tylko jeden cios. Moim niebezpiecznym nożem. Nawet nie wiem, skąd w ogóle wziął się ten niebezpieczny nóż. Czy jakiś wirus mi podszedł i wgrał mi moda? Co prawda ja nawet nie chciałem jakiegoś. Jak to się mogło w ogóle stać? O nie, już zamienili. Wiecie? Ja będę przez oknem. Przez okno po prostu walił ich. Tak, tak, tu jestem. <laughs> Nie, nie wejdziesz do mnie, nie, bo ja jestem przecież nieśmiertelny. Kurczę! Ciebie już nie wpuszczę. Żelazny golem myślałem, że atakuje. Kurczę, zabiłem gościa. Po co w Minecrafcie są zombiaki? Po to, żeby się z nimi... Ej! Przepraszam cię, osadniku, nie chciałem. Czemu ja mówię do pikseli? A wiem, co to ta... Co to tak wybucha? Golem chciał mnie... Przecież jak śmiesz mnie tknąć?
Mlaskam totalnie jak świnia w tej grze. Okej, jestem już silny i gotowy do walki. To było tak dla żartu. To też takie. Weź, zwalę mi z tego łóżka. Dobra, kładź się. No kładź, kładź. Kładź się. Co sprzedasz? Może dlatego, że ja z tym nożem tutaj chodzę po prostu po całej wioszeczce. Że tak to ujmę. Co jest złego we wiosce? To jest złego we wiosce. To są golemiki. No i to jest dla mnie złe, że są te golemiki. Bo one mnie biją! No jak śmiesz mnie w ogóle bić? Osadnik cierpi. Czemu osadnik cierpi? Dlaczego? O nie! Tylko nie golem! Ale tych wrogów tu jest. Starczy jeden. Jedno walnięcie i już nie ma dziada. Nie, creepera ja nie wpuszczę. A czemu nie? Wpuszczę cię. Ale was już nie. Wychodź pan. Zgniłe mięso. Kto z was się boi jeść zgniłe mięso? Ja? Nie. Ale ja nie jestem z was. Ale co prawda jestem swoim własnym fanem. I wiecie co? O, mam enderpełrę. Perłę. Nie pełrę, tylko perłę. Perełka. Wiecie? Mam nadzieję, że już żadnych golemów tutaj nie ma.
To taka ścieżka z piaskowca. Osadnicy co taką zrobili. O, najlepsze w wiosce jest to, że są pajączki. I to są jedyne moby, które można pociachać. Można powiedzieć, że jeszcze golemy, ale one chyba za jeden raz mogą mnie skopać. Będę musiał im dom. Będę musiał im troszeczkę tutaj dobudować. Fajne jest to w osadnikach, że oni są mili. Zobaczmy, jakie tutaj... Ło, aż taka gigantyczna jest ta wiocha. Ta wieś. Kurczę. A, to winda. Okej. Ender perło mam. Sztabka żelaza mam. Będę mógł sobie zrobić ten niebezpieczny nóż. Ale nie. Jak się w ogóle go kraftuje? Czy ci goście w ogóle coś mają? Czekajcie. Na me mode creative. To jest tam po boku, gdzie ja teraz trzymam ten nóż, nożyk, to jest aktualny status, co się dzieje aktualnie na świecie. Jak się kraftuje w ogóle tego noża? Zero. Zero. Co to zamiast tego piórka? Pamiętacie to?
O, mógłbym sobie zrobić blok żelaza. A no i siekierka. Potrzebuję też siekierkę. A mogę sobie zrobić patyciaka. Aż 4. Wiecie co, no w końcu jest survival. Wiecie co? W końcu jest survival. Po to mi była siekierka, abym mógł spokojnie, łagodnie przenosić. Okej, widzowie, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał z mojej serii, więc do zobaczenia. No i cześć! O, to tym się przyciskiem robi? Poczekajcie chwilkę. Wow! Odkryłem rzecz! Okej, dobrze, więc do zobaczenia. No i cześć!